Cześć, z tej strony Mestre i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Battlefield Express, gdzie tym razem chciałbym pokazać wam coś bardzo szczególnego. Informacja powoduje właśnie spore zamieszanie w świecie serii Battlefield, dlatego gorąco zapraszam was do oglądania. Szczególnie, że jest to wiadomość z ostatniej chwili. Najnowsza aktualizacja do testowej wersji gry Battlefield cztery, oprócz standardowego już zestawu poprawek i usprawnień, gdzie właśnie sprawdzany jest tryb zespołowego deathmatchu, a także dominacji na mapie społeczności, wprowadziła coś jeszcze. Jeśli dobrze poszukacie, na mapie tej odnajdziecie pewien kontener, który jako jedyny skrywa przed graczami pewną tajemnicę i to ściśle związaną z programem Widmo. Jeśli zbliżycie się do niego z jednej ze stron, znajdziecie panel sterujący z klawiaturą do wpisywania prawdopodobnie pewnych liczb, które mogą okazać się kluczowe do tego, aby rozwikłać kolejną zagadkę. Jeśli otworzycie drzwi z zewnątrz, w środku znajdziecie tajne przejście prowadzące do tajemniczych drzwi. Powyżej znajduje się kamera i przypomina ona tą, którą mogliśmy zobaczyć na mapie Bitwa o Spratly, pochodzącej z dodatku Wojna na morzu. Ten fakt zdaje się świadczyć o jednym. Program Widmo tak naprawdę nie zakończył się. Ostatnio jeden z moich znajomych na Battlelogu napisał mi wiadomość i podesłał linka do filmu, na którym pokazany był ukryty pod powierzchnią ziemi pokój z łukiem Widmo, który dobrze znamy. To właśnie tutaj musieliśmy się dostać, aby zdobyć tą broń. Wyposażeni w kamuflaż Widmo z nieśmiertelnikiem pochodzącym z dodatku Ostateczna Rozgrywka i kilkoma kompanami, wkroczyliśmy do tego pomieszczenia. Co ciekawe, na samym końcu tej charakterystycznej komnaty znajdują się kolejne drzwi, których otwarcie zabezpieczone jest kodem. Z tego, co możemy podejrzeć, po drugiej stronie znajduje się jeszcze większe pomieszczenie wyglądające jak jedna wielka serwerownia, gdzie komputery ułożone są w taki sposób, że widok z widoku od góry tworzą napis DICE. Chwilę porozmawialiśmy na ten temat, zastanawiając się nad tym, czy istnieje sposób na ich otwarcie. Sprawa ta wciąż nie dawała mi spokoju, dlatego postanowiłem poszukać odpowiedzi u samego źródła i nie wahając się zbytnio napisałem wiadomość do Juliana, który w studiu DICE jest osobą, która jest odpowiedzialna za wszystkie easter eggi, jakie mogliśmy zobaczyć w niej do tej pory. Zapytałem, czy jest możliwość otwarcia tych drzwi, czy może coś przeoczyliśmy w tej kwestii. Odpowiedź nadeszła zaskakująco szybko i dowiedziałem się z niej, iż drzwi te zamknięte są dla wszystkich, ponieważ to, co pozwoliłoby ich na ich otwarcie, ma związek z premium do Battlefield cztery. Co najważniejsze, dodał, iż wymagałoby to zmiany, gdzie program Widmo byłby dostępny dla wszystkich, niezależnie czy ktoś posiada premium czy nie.
Wszystko wskazuje na to, iż w tej kwestii Studio DICE nie powiedziało jeszcze ostatniego słowa. Jak sami możecie zobaczyć, najprawdopodobniej czekają nas kolejne poszukiwania związane z tym oto pomieszczeniem, co mnie osobiście bardzo cieszy. Jeszcze większą tajemnicą wydaje się to, co być może znajdziemy wewnątrz tego pomieszczenia. W tym momencie rodzi się pytanie, czy cały ten program był zaplanowany od początku, czyli od premiery gry, czy jest on w tym momencie dodany i uzupełniony? Czy być może nadeszły jednak te zmiany, o których wspomniał mi Julian? Cóż, żeby odpowiedzieć sobie na to pytanie, pozostaje nam kolejny raz poczekać. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na ten temat i piszcie, jakie macie sugestie w związku z tą sprawą. Dzięki serdeczne za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!